Siemanko wszystkim, tak jak obiecałem, odcinek z Camaro 2019 SS 6.2 litra. Tak jak wspominałem w poprzednim filmiku, tym z korwetą, z wypadaniem zapłonu, polecam. Problem tutaj w Camaro jest z power steering. Celowo nie mówię wspomaganie, no bo wspomaganie to może być też tutaj mechaniczne z maglownicy, tak jak tutaj jest. Plus jeszcze jest silnik. Taki duży, duży silnik elektryczny, który daje fajny feeling, zmienia jakby obciążenie kierownicy w zależności od prędkości i naszego stylu jazdy i tak dalej. No i też pomaga nieco przy manewrach, że jest to bardziej precyzyjne jest prowadzenie. Tutaj w tym aucie problem tego typu jest taki, że ten silnik nie załącza się w ogóle. No i słychać taki szum od tego silnika, tak? Jak kręcimy kierownicą, to ten pasek, bo jest pasek, który przenosi napęd z silnika elektrycznego do maglownicy. No i słychać, że ten silnik obraca się, przez to szumi, jak się kierownicą kręci, jest taki szum. I to właśnie świadczy o tym, że ten silnik się nie załącza, no bo przesuwamy tym paskiem wtedy ten silnik, a nie działa to tak, jak powinno. Co tutaj ciekawego? Sprawdziłem całą instalację elektryczną, masy, nawet dołożyłem dwie, jedną w bagażniku, jedną w komorze silnika dodatkowo, bo tutaj niestety w Camaro, w zasadzie w każdym, w sumie i w modelach z 2007, 2008, 2010 też były te problemy. Jest problem zawsze z masą do silnika, ona się nieco luzuje, grzeje się, bo główna masa jest doprowadzona do rozrusznika, który jest zaraz pod kolektorami wydechowymi. No, sytuacja jeszcze fajniej się pogarsza, fajniej, <laughs> jeszcze bardziej się pogarsza, jak zamontujemy sobie na przykład long tuby. No wtedy to już w ogóle jest tragedia. Także tak, no dostęp do tego jest straszny, tragiczny, od dołu ciężko. W zasadzie chyba najlepiej byłoby wyciągnąć motor, a tutaj no też nie chcę klienta obciążać dużymi kosztami, więc po prostu dołożyłem drugą fajną, grubą masę bezpośrednio do silnika, która niweluje wszelkie problemy już ze złą masą. Sprawdziłem przewody GM-LAN. Tutaj z GM-LANu niestety jest trochę błędów w komunikacji z BCM, z PCM, ze sterownika właśnie wspomagania, czyli Power Steering, coś tam PSM bodajże, PCM. Wiecie, o co chodzi. I ostatnim zdrowym sterownikiem jest TCM, czyli sterownik skrzyni biegów, który jest w kolejności w GM-LANie zaraz po sterowniku silnika. Zatem teoretycznie sterownik silnika jest ok i teoretycznie sterownik skrzyni jest ok. Był wymieniany na nowy, bo no jak w sumie każde auto ze Stanów było puknięte, no i ten sterownik uległ uszkodzeniu, był wymieniony na nowy, przeprogramowany, także tutaj bym się nie doszukiwał jakichś problemów.
No a wszystko, co jest za TCM-em, no gdzieś tam wskazywało jakieś błędy. No i słuchajcie, rozebrałem sobie tutaj w aucie wszystko tak, żeby się dostać raz do instalacji. No widzicie, skrzynka, wszystko jest, tutaj jest sterownik silnika, wszystko to było porozbierane, żeby to posprawdzać. No i tutaj mamy sterownik skrzyni i to jest kostka ze sterownika skrzyni. Ja już ją rozebrałem teraz, ale zobaczcie, jak ona jest pokiereszowana, popękana. Tak to było zmontowane na szybko, żeby to jakkolwiek jeździło. Patrzcie, to jest miejsce, w które wchodzą piny i to jest wszystko popękane. Dwa, że tutaj też coś było widać robione z tymi kabelkami. To jeszcze będę poprawił, ale to jak będę przypinował wtyczkę, bo właśnie zamówiłem wtyczkę. Szaleńcze pieniądze, słuchajcie, ze Stanów byłoby koło tysiaka, no i w Polsce używana od ręki, taka z obciętymi kablami, też 1000 zł. Zamówiłem to, klient na to wyraził zgodę, no bo trzeba to zrobić, nie można tego tak zostawić, bo te błędy z komunikacją będą wracać. Ja jak tą wtyczkę docisnąłem, bo ona nieco odstawała, także no widać, że to się luzuje niestety podczas jazdy, no i tak będzie, to część błędów zniknęła. Pojawiła się komunikacja z czujnikiem kąta skrętu kierownicy i byłem w stanie zrobić kalibrację. Natomiast teraz poprawię tą wtyczkę, czyli przepinuję tak naprawdę, bo wypinuję wszystkie stare kable, jak przyjdzie ta wtyczka używana. Zapinuję tą wtyczkę tutaj tymi przewodami. Poprawię te łączenia, które tutaj są zrobione, bo to jest sklejone taśmą, a wrzucimy to w termokurcza. Zobaczymy, czy to jest polutowane, jak być powinno, bo tego jeszcze nie ruszałem. I finalnie zrobimy sobie kalibrację tego power steering, czyli tego silnika, bo też jest do tego kalibracja. I w samochodzie, jak włączamy zapłon, to dosłownie na sekundę wyskakuje komunikat Stabil Track. No i to właśnie wynika z problemu z power steering. Szkoda, że ten błąd się dłużej nie świeci, bo można bardzo łatwo to przeoczyć, no ale już po podłączeniu komputera wszystko się nam obrazuje. Także cóż, no powiem szczerze, kalibrację power steering chciałem już zrobić, ale że warunki są jakie są. Śniegu jest od cholery, teraz na szczęście jest odwilż, mam nadzieję, że dzisiaj to puści. Zakopałem się autem przed garażem, no i walczyłem chyba z półtorej godziny, żeby w ogóle wjechać z powrotem. Auto jest niestety też na letnich, także to też nie pomaga, ale myślę, nawet jakby było na zimówkach, to przy tym samochodzie mógłby być problem, żeby wjechać z powrotem. No może mój błąd, no ale też zależy mi na tym, na czasie, żeby klient ten samochód już niedługo mógł odebrać. Więc myślałem, że się to uda zrobić, no ale niestety.
Zatem tak, czekam na wtyczkę, ma być gdzieś koło 13-14 za jakieś 3-4 godziny, przepraszam. Przepinuję, zobaczymy, jak odczyty, poskładam to wszystko do kupy, spróbujemy zrobić kalibrację, ale tak jak mówię, no czekamy na odwilż, także zobaczycie. Myślę, że kalibrację możemy razem przeprowadzić, także pokażę Wam, jak to wygląda od strony oprogramowania GDS2, bo dysponujemy tutaj oryginalnym interfejsem i oprogramowaniem do Chevroleta, do GM-ów, także no nie jest nam straszne też programowanie online tych sterowników, co już przerabialiśmy kiedyś przy innym Camaro. Tam był problem natomiast ze sterownikiem silnika, co najlepsze nic na to nie wskazywało. Dopiero przy próbie przeprogramowania tego sterownika wyskakiwał brak komunikacji ze skrzynią biegów, a w diagnostyce nie było nic. Także no GM LAN niestety może być kłopotliwy, no generalnie jest kłopotliwy w diagnostyce, jest bardzo czuły na wszelkie interferencje, których no czasami nie widać gołym okiem, tak? Także jak tutaj wtyczka niby wszystko stykało, ona była delikatnie podniesiona w jednym miejscu, no i to już powodowało problemy. Więc gdzieś pewnie jakiś opór większy się pojawił, może coś przeskakiwało i już były błędy komunikacji i sterownik kąta skrętu nie był widziany. Dlatego też auto straciło kalibrację power steeringu. Dlatego jak zrobiliśmy już kalibrację kąta skrętu, zrobimy teraz kalibrację power steeringu, to powinno to zacząć wszystko śmigać. Także cóż kochani, ja się zabiorę zaraz do roboty. Przepraszam Was za bałagan, no ale no warunki są jakie są. Remont też planujemy, no ale to raczej gdzieś przyszły rok, może jeszcze kolejny. Trzeba najpierw tutaj zamieszkać. Dobra, to widzimy się przy kalibracji. Jestem właśnie po wymianie przekładni kierowniczej w Camaro 2019. Co trzeba zrobić po wymianie przekładni, przepraszam, to wgrać oprogramowanie, czyli kalibrację SAM Software oraz WIN. Właśnie się to dzieje z wykorzystaniem oprogramowania oryginalnego GM SPS2. Jest to oprogramowanie online, już pobrałem całą paczkę i teraz jest wpalana w komponenty przekładni kierowniczej. Później zostanie kalibracja, także zaraz wracamy.